Są cztery drużyny pancerne?
Pancerne, tak.
Na jeden czołg.
Odpowiedzialnym byłoby zmienić. Ale no to już zostawiam wam tą decyzję.
Nie, 4 minuty do Pantery. Trzeba pierwszy punkt zdobyć.
Ktoś do mnie strzela. Ja szczerze, panowie, przyznam się, wypiłem trochę wina przed tym meczem.
No. Zajebiście, memiarz. You are so fucking back. Najebany to lepszy.
<laughs> Nie sądzę, że to tak działa.
Będzie idealna mapa do czołgu, jak nam się tylko uda.
O, jep, granat. Wir sind ein Übermensch. Widzę tam wrogie wojsko. O, właśnie, dostałem bańkę. Ile do Pantery, Wojciechu?
Tak, mam iść tam już?
Zaraz. Wróćcie na spawna.
No, nie ma nikogo z pancernych, więc może spełnić.
Masz.
Bemio, po prawej, po prawej, po prawej czołg.
O, okej. Moje.
Spakuj się tam. Masz już? Zapakowałeś? Dobra, to teraz zmienię się na skaner.
Moje. Jestem... No co?
Skaner albo gunner. Na skaner albo gunner.
Dobra, to idę na Gunnera, bo kojarzę, jak byłem na skanerze. I am not a good scanner man. Mam percepcję na -3.
Siema, MP kurwy. Jedziemy tu na mój ping. Masz powinieneś mieć zabawę. Płaska mapa.
Pamiętaj, że jestem ślepy.
Dlatego ja jestem twoim oczom. Zobaczysz ping, masz tam strzelać i chuja mnie obchodzi, że nie widzisz. Czy jesteśmy już na miejscu? Tu jest czołg, tu jest czołg. Rozjebka. Tu. Na pingu. Nawalaj. To jest lekki.
Hitem.
Przeładuj Pepa.
No tak.
Pepa.
Przeładowanie.
On nam nic nie zrobi. On nam nic nie zrobi. Oddaj mu.
No.
No walnij mu, on nam gówno zrobi.
No, przeładowuję, momencik. Nie wiem, czy...
S. Jeszcze kurwa żyje? Jeszcze raz go trochę niżej, jakby w środek waliłbyś.
Dymi się. O, jeszcze chyba dostał...
W środek masy. Jeszcze raz.
Oh, shit.
Nic nam nie robi.
W WOTA grałeś, w War Thunder też grałeś tam.
Boom. Nie
Martwy.
Jest easy.
ma go.
Tu masz czołg.
Lewo.
Tu, tu, tu. W lewo, w lewo.
Przekręcam, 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 przekręcam.
Jeszcze.
Boom.
Boom.
Dobra, hita ładuję.
Easy. Możesz powiedzieć na czacie, że się rusza Pantera na następny punkt.
Nie rozmawiałem się. Nie rozmawiałem. Nie, nie. Stary. Myślisz, że dla oni cokolwiek zrobią.
Tam jest czołg, tam jest ciężarówka. Widzisz na pingu?
Obecnie Marian trochę rusza czołgiem, więc mam problemy, ale postaram się.
Chyba trochę wyżej. Tu.
Czekaj, czy trafię go tak?
600 metrów.
Czekaj, potem przeciwpancerny? Nie, za nisko, nie, za wysoko, za wysoko.
Bliżej, trochę bliżej.
Coś strzela. Po lewej. To jest.
O, jep, jep, jep.
Obracam się na niego, obracam się na niego.
Okej, czyli on jest tu.
Lewo, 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 okej. Stój, stój,
Masz na przodzie, prosto.
Tu.
stój, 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 stój.
Ma na przodzie na pingu.
Fuck! Nie wiem, czy chyba poleciało w powietrze trochę wyżej.
Jeszcze trochę wyżej, trochę wyżej.
Ja muszę wyjść.
Dobrze, trafiłeś go.
Czym mam walić?
Jeszcze raz.
Przeciw pan...
Jesteśmy niezniszczalni.
No to pancą.
Hitem czy...
Przeciwpancerną.
Kurde, myślałem, że to piechota.
Pepanc, pepanc.
Cały czas z niego waliłem hitem.
Przecież mówiłem, że to jest czołg. <laughs> Teczek.
No. Dobra.
Oh!
Spokojnie, Pepa. Pepekiem go, pepekiem go. On nam gówno robi.
Bum! No.
Jeszcze raz.
Dobra, strzelam jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Zakochałem się w panterze. Bum.
Okej, dobra.
A tam trafiam cokolwiek, czy nie?
Zaufaj mi.
Usłyszałem ping, chyba trafiłem kogoś w głowę tym przeciw...
<laughs> Idealnie.
O, crap.
Gdzie są?
W dupę, nie?
Skąd? Skąd, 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 skąd?
Nasza pantera.
Widzę go.
Gdzie on jest?
Gdzie?
Przodu, przód, przód, przód. Gdzieś z przodu.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Co wy pierdolicie za głupoty?
Tam. Przód, mordko, przód, to nie jest przód.
Ping!
To nie jest przód, ty się obracasz w prawo!
To patrzę na przód.
Ping!
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Musiałem go znaleźć.
Ja nie widzę, gdzie jest...
Spokojnie, jesteśmy niezniszczalni. Jesteśmy niezniszczalni. Ping, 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 tu. Pepa, Pepa.
No.
Nie ruszaj tego. Pepa, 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 Pepa,
Muszę to ruszyć, chyba że nie chcesz mieć
Nie mam pepy
Pepa, Pepa.
kotlowania.
załadowanej.
Pepa, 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 Pepa. Pinguję chuja.
Widzę go, widzę go. Czekaj. 3, 2, 1.
Pepa.
Dostał, ale jeszcze żyje.
Dobra, jeszcze raz chuja. Jeszcze raz chuja.
Okej, 5, 4, 3, 2, 1.
Jesteśmy niezniszczalni. Pepa. Jeszcze raz, jeszcze raz.
On jest przodem, to jest problematyczne.
Niezniszczalni.
Raz,
To nie jest problem, to nie jest problem. Jesteśmy niepokonani.
3, 2, 1.
Pepa, Pepa, Pepa.
No co?
Trochę przestrzeliłeś.
No strzelam dosłownie na niego.
Pepa, Pepa.
3. Jest za ciężarówką.
Uważaj. Ta. No, musisz strzelić nad nią.
Zaraz w ogóle nasz czołg przejdzie przed nami, nie? No
Ja widzę to.
Debil.
dziękujemy ci.
Czekaj, to żyje jeszcze.
Tu. Żyje, żyje. Ja ci powiem, kiedy zdechnie. Pepa, Pepa.
O, jep, udało się.
Zdechło.
Nice.
Driver.
Dostałem achievement!
Coś znowu bije z prawej.
Co ty do nas strzelasz, downie? Why are you shooting at us, you fucking imbecile? You had a T-34 on your left, you fucking dumb fuck.
On strzela do nas.
Zastrzel go. Zastrzel go.
Jebnij mu, bo nas zabije. Oddaj mu. Niech wybuchnie
Ja
Oddaj mu, walnij mu, walnij mu.
chuj. Oddaj mu.
Nie mam załadowanej tej, bo... Co za dzban?
Strzel mu jeszcze raz.
Napraw, napraw, Wojciechu, naprawiaj ten czołg.
Celuj w silnik, silnik go. Silnik.
Zajebie mnie, jak wyjdę.
Zniszczony?
Cofaj nas. Cofaj nas. Musimy się wyjechać.
Czemu ja muszę z sojusznikiem walczyć? To jest... As fuck.
Jest upośledzony, cofaj nas.
Pidas, nie wiem, co to jest za język, przetłumaczę to potem in post, kurde.
Chyba jest protekcja czołg, czołg na czołg, co jest zabawne.
Wyrąbane. Tak, wywalić go. Błagam.
There you go.
Finally, ktoś napisał na czacie.
O kurwa.
Oh, boy. No, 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 there is no time for that.
We are fine. Tu jest, tu jest, tu jest.
Stop, stop moving, stop moving, stop moving.
Ja muszę się kontować.
We are fine. We are fine.
No to stoję. Stoję, dobra.
We are fine. Jeszcze raz.
Stoję bokiem do niego.
He can't shoot, mate! Look at him!
Dobra. Niemiecka Pantera ma nieprzebijalny po nim.
Boom, nie ma go.
Kochany memiarzu. Tam jest ich w kurwę nawalać. Trochę wyżej.
O, dostałem headshota.
Trochę tu. W ten ping, ten ping, ten ping.
Boom. O,
No zobacz
Okej.
cholera, no.
teraz. Trafia czy nie?
Trochę ich tam wzięło.
Nie, nie, trochę niżej, trochę niżej. Teraz. Tu, tu, mój drogi.
Tam są, widzę ich.
Tu HQ.
3, 2, 1.
Tu, tu, tam. O, gdzieś tu?
Boom.
Pięknie.
Nie wiem.
Bo tam w ogóle musimy iść te wiatraki, więc stańmy tu na moim pingu, Marianie. Och, pięknie, memiarzu.
Wrogi posterunek, o shit! Trafiłem w wrogi posterunek. <laughs> Nawet nie celowałem.
Tu przesuwamy w prawo.
Tam jest czołg. Muszę się postać do niego. Masz.
Wyprostuj na czołg, rozwalamy czołg. Silnik się da naprawić. I panca.
Czekaj, gdzie on jest? Nie widzę go.
Co nam niszczy?
Musisz panca bić.
Ty coś nam niszczy coś.
Nie wiem.
Niszczy nam czołg.
Panca.
Nie mamy silnika.
Chuj, chuj w to. Panca. Jeszcze raz.
5, 4, 3, 2, 1. Okej, nieważne, rozwalili sojusznicy go chyba.
Panca.
Nie, czekaj.
Nie, panca. Zaufaj mi, panca. A to jest duże boom.
Okej, dobra, mamy to.
Duże boom, widzisz?
I teraz ja nie wiem, bo mam rozwalony silnik, jeśli
Tu patrzysz.
What the hell?
Tu patrzysz, memiarzu.
Zabiłem.
I tu atakujesz.
Okej. Achievementy mnie rozproszyły, zabiłem 10 czołgów.
Czekaj, mam drugi wiatrak po lewej.
<laughs> Jo.
I na górze jest, powinien tam być ten machine gun, widzisz go?
A, widzę go.
Właśnie, tam chciałem ci pingnąć.
Nie wiem, czy żyje. Może dalej żyć, bo chyba się schował w ostatnim momencie.
Zdechł. Zdechł. Zaufaj. Nie, nie, nie.
Nie, żyje!
Karabinkiem, karabinkiem, karabinkiem.
Ja nie mam karabinu.
Jak nie masz karabinu?
Nie mam!
Prawie
Jesteś
A mam, jestem
przeciwniczy.
wieżą, skończył się?
idiotą, dobra.
Wyżej, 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 wyżej. Trochę w lewo.
Ja kurwa, zatrzymaj się.
Dajesz. O, dobra, nie żyje.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze mamy go.
Nie żyje, nie żyje, nie żyje.
Kurwa tam. No widzisz.
Tu, tu, tu memiarz.
Znalazłem.
Ale on nam nic nie zrobi. Jeszcze raz memiarz.
Jeszcze od naszej dostał trochę.
Czymkolwiek nawalaj. Jeszcze raz.
Znaczy no, przeciwpancerną, nie czymkolwiek.
Jeszcze raz.
Nie ma go.
Zniszczony.
Już nie?
<laughs> Ja się nie dziwię, że się Amerykanie srali niemieckich czołgów na wojnie.
No i znowu się może w lewo patrzeć, nie?
Bum.
Tu jest czołg, tu jest czołg.
Piękny.
Jebnij mu.
Piękny strzał.
Trochę z przodu.
Uuuu.
Piękny strzał. Piękny strzał.
Pięknie. Wybuchł.
Na strzała, panowie, na strzała.
Karabin na górze.
Karabinem.
Nie, nie mam już karabin, dałem amunicję, więc...
O! Chodź tu, A widzę cię.
Ale nie jest, zwykły karabin. Pięknie. A armatę na razie nie oszczędzaj.
Tam jeszcze w wiatraku jest, w wiatraku, w wiatraku.
Ile mamy do armaty? Czy jesteśmy niepokonani?
Właśnie wątpię. Tam coś go zniszczyło, what the fuck?
Panowie, ale ten czołg z nami był od samego początku meczu, to jest w ogóle niesamowite.
No, widzisz, masz najlepszego drivera z wschodu, najlepszego dowódcę wszechświata i no i nasz działonowy nie myśli, tylko strzela. <laughs> Idealna kompozycja. Trochę w lewo, Marianie.
Ja nie mogę.
Czekaj.
3000!
No.
Ze wszystkich to jest... Ja pierniczę.
Ile kili?
Kili?
7, 81.
75 mam u siebie. Stosunek zabójstw do zgonów 74,00.
Wiesz co, raczej zdążymy.
Zacznij przekręcać armatę. Przekręcaj armatę już naprzód. Będziemy zaraz nawracać.
Okej. To jest coś, co bym zrobił w wojsku, jakbym ja kiedykolwiek, jakbym przeżył w ogóle, ale jakby mnie powołali, pieprznąłbym się w lufę czołgu, jestem pewien.
<laughs> Jak idiota.
To jest coś, co ja bym zrobił, zdecydowanie.
Na moim pingu. Możesz potem zobaczyć.
Czekaj, bo mam takiego kurwa bangera teraz, nie? Nie słucham cię, nie? <laughs> Sorry, bo...
Ja słucham muzykę z Fallouta, byku. I chilluję bombę.
Ja mam hardbassa. Jeszcze zapinguję.
A ja szczerze nie słucham nic.
Słuchasz dowódcy. Zapytałem się, czy dostaję medal. Za wsparcie ogniowe.
Właśnie, mamy komandera jakiegoś? O cholera, mamy, ja pierniczę.
Mamy.
Sanity. No!
O.
Ale to nie on odpowiedział, tylko ktoś inny.
Możemy tu gazować. To jest już pełny speed?
To jest pełny speed. 23 km na godzinę.
Zdążymy.
<laughs> Kurwa, dziękuję.
To, tam jest czołg, dostaliśmy pinga nawet. Czek, kurwa mać.
No to poproszę pinga naszego, bo...
Oj, masz.
Tu memiarz, nie, to jest nasz, kurwa, przepraszam, zignoruj.
No... Wojciechu, dobrze, że chociaż trochę myślę.
<laughs> Piechota mi się nie generuje. GG. Mary, musimy się zmienić. Szajmu.
Tam jest. Tam, jedzie, jedzie, jedzie teciak. Pinguję go. Jedzie, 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 jedzie.
A, widzę, widzę, widzę.
Stanął, stanął. Tupę mu tutaj.
Bum!
Trafiony, zatopiony.
Wiesz, już?
Dziękuję bardzo.
Kurwa, easy.
Wy.
Nie no, dobrze trafiłem. Przeczytałem PZGR jako PGR. Ja pierdzielę.
<laughs> Jest dobrze, napij się jeszcze.
Tut? Co? Jakie tut? Gdzie?
To jest nasz, to jest nasz, to jest nasz.
A.
Więc luzuj. Słuchaj, nie? HE to miejsce.
Najpierw przeciwpancernego muszę się pozbyć. Trafię komuś może w...
I tak strzelaj.
Ta, ta, ta. I teraz lecimy.
Tam są. Tam musisz HE w to miejsce jebnąć.
Bum.
Piękne. Trzy. O nie! Żyją, what the fuck?
Nie, za daleko, za daleko. Jeszcze raz.
Jeszcze jednego strzel.
Bum.
Dla pewności coś trafiłeś, zajebiście. Wyjdź do góry trochę. Delikatnie, naprawdę.
A tak? O, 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 o,
Ładnie, pięknie.
Jeszcze. O, wyszedł.
o, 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 dobra, jest, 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 jest.
Co, tam.
Chodzi ci o ten garnizon tam?
W dół. Tak, tak, tak. Do góry. Tam są, chuj ich tam jest. W tym miejscu.
Dostali HE?
Pięknie.
Nie wiem, czy tam cokolwiek z...
Pięknie. Tak, tak, zabici.
Dostałem właśnie osiągnięcie, to powinno być zakazane.
W dupę tam.
Dobra robota, memiarz.
Bum.
Centralny bunkier. Żyją tam.
Kurde, nie, no musiałbym trafić przez okienko, to jest trochę trudne.
Napierdalać.
Czekaj, spróbujmy. Tak?
Cześć, memiarz. Wrócił twój zjebany spotter.
Cześć. Widzę tych gości tam w tym garnizonie, tylko że nie wiem, nie mogę ich trafić po prostu, bo są, tam jest ten...
Trafiłeś właśnie jednego.
Tak, tak, to się akurat udało.
Przesuń się trochę tu. Karabinek, trochę wyżej. O, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze.
O, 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 o. Chyba jest, chyba... Czy zasłaniasz mi pingiem dosłownie teraz, weź, przestań pingować. A, czekaj, czekaj, czekaj.
Tam.
Mam, fuck.
Dobra.
Nic nie widzę, bo dym.
Czekaj, dym. Tu, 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 tu. Jeszcze raz. Trochę bardziej.
To był... Tak, był HE w ogóle.
O, o, na ping, na ping.
Widzę go, widzę go, widzę go.
Ja się wychodzę, mogę być spotterem znowu.
Nie.
3, 2, 1.
Spokojnie, po prostu skupiłem się na drugim kierunku.
Bum!
Ładnie.
Mam go.
Pięknie.
Dziękuję.
Tu.
Tam niby jest czołg.
Tu jest czołg. Wóz zwiadowczy tu.
Gdzie?
Na pingu. W tym kierunku. On wybuchnie od Pepancy raz, dwa.
A, widzę, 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 widzę. O!
Budowałeś, ale on się rusza jak pojebany. O, wybuch.
O, dobra, dobra, ktoś innego zabił.
Mniejszy alej. Teraz tu w twój ulubiony bunkier.
Czekaj, muszę trochę... O! O!
Udało się wreszcie.
Wrogi posterunek zniszczyłem, dobra.
Wymierzyłem ci. I teraz karabinkiem. Karabinkiem napierdalaj.
Przed nami był czołg wroga, już nie ma.
No, jesteśmy... To zessa, to jest już GG. Kogo zmienić?
Uwaga. Prostuj.
Oj, oj, oj.
Nie wiem, co strzeliło. Nie wiem, co strzeliło, nie mam żadnego pojęcia.
Ja nie mam pojęcia.
Piechota, piechota.
Nie, to jest Pepanca może.
Jop!
Wiedziałem.
Tak,
Pepanca aż tak
Z
to jest
mocno?
lewej znowu, z lewej.
Pepanca!
Z lewej, z lewej.
Gdzie, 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 gdzie? Where the fuck?
Naprzód.
Naprzód, naprzód, naprzód.
Tam.
Ping!
Tam. Tam jest.
Ping!
Gdzie? Tu, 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 tu.
Tyle.
Tyle.
Ale o, matko.
To był K, to był ten, jak się nazywa? Is?
Armata? A, is.
Is.
Dobra.
They spawn an Is, by the way. So,
GG.
but it's over.
To gdzie teraz? Jedziemy jeszcze czymś, czy wyjebane już?
Nie no, teraz nie wiem, czy zdążymy tam dojechać w ogóle.
Ja bym się zmienił w piechotę.
Niby na środku jest jakiś medium, nie?
Nie zdążymy.
Jestem z wami, panowie?
Nic.
No i kopem memiarz okopem.
Jo.
Nic, nic.
Za mną memiarz do okopu następnego.
No. Idę na dół.
A puszczę jednego smoka, czemu nie?
A po ty masz smoki, dobra, zajebiście.
No.
Push in this fucking point, please. 5 minutes, gentlemen, come on. Grow some balls.
Możesz powiedzieć, że z czołgu zeszliśmy.
O, matko, prawie wdepłem w minę. Ja pierdzielę, dobra. Zesrałem się.
Tu są miny?
Tak, właśnie prawie w jedną wdepnąłem, ludzka mina.
Pierwszy raz słyszę.
Push in. This is last stretch, they're fucking falling. The Russians, they're fall like sticks. Come on, gentlemen.
Ura, koborate!
O, kogoś zastrzelili, jakiegoś Bartka. Nie, Barkek, przepraszam. Tam jesteś. Czekaj, bo tu do nas strzelają właśnie. Jestem.
Padnij, padnij, padnij jak coś.
No, zabili mnie.
Nice. Padnij, pięknie.
Ja. Spokojnie.
Healujesz mnie, czy
Ja, momencik, tylko muszę przypomnieć sobie, na którym miałem bandaż.
bandaż?
There you go. Nie uciekaj ode mnie. Ty pizdo kolorowa. Dobra. Ja biorę pistolet, bo ja tu przewiduję, że ktoś tu nam wbiegnie zaraz do tych okopów. A ja nie mam ochoty strzelania z tego kara, czy cokolwiek to jest, co mam w ręce. Okej, nieważne.
Wygrane.
Dame.
Panowie? Memiarz? Pocałowałbym cię po pysku. Masz honorka.
4000!
Chcę tylko powiedzieć?
Nie, panowie, kurde, GG.
Wiedersehen.
Dużo expa. Dużo expa.
Ale nie byliśmy w ofensywie w ogóle.
Chcę tylko powiedzieć, że to my zrobiliśmy ostatni push. Just saying.
My zrobiliśmy pierwszy push, drugi push, trzeci push, czwarty był ich i zrobiliśmy ostatni push. 20 tysięcy expa.
O, a ja jeszcze walnę te statystyki w takim bądź razie.
No wysyłamy wszystko na chwali pięty.
Na takim meczu myślę, że wyjść jak najbardziej można z gry.
Trzymajcie się. Warto skończyć.
Ja.
Trzymajcie się.
Mają jaja, panowie.